Halo widzowie, y, jestem na kanale mamy, ale, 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 moja mama y, napisała, moja mama już od dłuższego czasu ma napisane wiersze i jak, y, nie wiem kiedy, ale jak będą dostępne do y, kupywania, to bardzo zachęcam widzów. Yy, ym, yy, pe, bardzo, bardzo yy, fajne. Przeglądałem trochę. Znaczy mama yy, mi trochę tam yy, pokazywała. Yy, no, ale są bardzo fajne. I yy, zachęcam Was do zakupu. Yy, jak tylko będą. Y, To Was oczywiście poinformuję na kanale mamy. Mm. No i, no i, no i, no i to koniec. Y, No i, yy, no to koniec.